Jesteśmy w Portugalii. Cieszę się, że tutaj właśnie wracamy na nasze rajdowe tory, przygotowania do rajdu Meksyku, ale też porównania dwóch samochodów, starego Skody Fabii Evo i nowej R S. Jestem zadowolony z tych testów, mam pewną wiedzę, na pewno nowy samochód ma duży potencjał. Mogę powiedzieć, że w mojej ocenie jest nieco mocniejszy, natomiast trudny to będzie wybór, ponieważ znam bardzo dobrze stary samochód, jeśli chodzi o ustawienia i na poszczególne rajdy będzie mi nieco trudniej zadecydować niż na przykład kierowcy, kierowcom fabrycznym, którzy mają za sobą mnóstwo kilometrów przejechanych już nowym samochodem, a także niektórzy z nich już są po dwóch rajdach, więc będzie to niełatwy wybór, ale jesteśmy gotowi do rajdu Meksyku. Trzymajcie za nas kciuki. Mam nadzieję, że ten uśmiech na twarzach będzie widniał przez większą część sezonu.
Zapraszam na odcinek specjalny. Sporty motorowe w każdy piątek o siedemnastej. Do usłyszenia. Karol Ferenc.